Jeżeli macie już stronę internetową, to, co jest pierwszym krokiem, który powinniście zrobić po zainstalowaniu strony internetowej, uruchomić usługę Google Analytics, to jest usługa bezpłatna Google'a, i podłączenie tego systemu do waszej strony internetowej po to, żeby mierzyć ruch na waszej stronie, czyli żeby sprawdzać, ile ludzi na tą stronę wchodzi i z czego na tej stronie korzysta. Tutaj pokazuję Wam screeny z mojego, z mojego Google'a, wygenerowane kilka dni temu za ostatnie dwadzieścia osiem dni. W ciągu dwudziestu ośmiu dni na moją stronę weszło siedemset dwadzieścia dwie osoby. Tutaj jest podział po prawej stronie, jaki to był ruch. Są takie enigmatyczne trochę nazwy C P C, Organic i Referral. Te trzy nazwy oznaczają źródło ruchu na mojej stronie, skąd te osoby się wzięły. C P C to są osoby, które trafiły do mnie z reklamy. I tutaj widać, że ponad pięćset osób trafiło do mnie z reklamy, którą mam w Google Ads. Organic to jest ruch organiczny, czyli to są osoby, które znalazły mnie po prostu w internecie, nie z reklamy i znalazły moją stronę internetową. Referral, osoby, które były przekierowane przez linki z innych stron, ewentualnie z mediów społecznościowych. I teraz dalej. Skąd się wzięły te osoby? Tu jest taka mapka też, ten system pokazuje Analytics, skąd te osoby były. Z Polski niemal siedemset osób, ale było też z, z Zjednoczonego Królestwa, ze Stanów Zjednoczonych, Chin, Niemiec, Holandii i Austrii. To były osoby, które trafiły na moją stronę. Z Warszawy większość było użytkowników, ale było też prawie pięćdziesiąt osób z Wrocławia, były z Katowic, Krakowa, z Gdańska, z Poznania i z Łodzi. Było sporo osób, także właściwie jesteśmy lokalni, działamy głównie lokalnie, ale są z całego, z całego kraju dostęp mam, mają ludzie do nas i korzystają z naszej strony i już czytają te treści. Teraz dalej, to co jest bardzo ważne, korzystają ludzie głównie z Chroma, no to, to, to jest łatwo do przewidzenia, pewnie część osób na Macu korzysta z Safari, z Samsung jest to troszkę rzadziej. To, co jest bardzo istotne, tutaj po lewej stronie widzicie, na jakie strony albo na jakie artykuły blogowe trafiali ludzie w tym ruchu, który się Analytics sczytał. I przede wszystkim jak widzicie najwięcej wyświetleń, czyli prawie sześćset, ponad sześćset pięćdziesiąt trafiło na stronę zabiegi na mojej stronie internetowej. Dlatego, że to jest strona, którą ja podłączyłem do systemu Google Ads. Jeżeli jakieś treści reklamuję, że ja je wykonuję, czy ogłaszam, że reklamuję, właściwie reklama, reklama nie jest możliwa, to ja kieruję przede wszystkim pacjentów do tego, żeby zobaczyli, co jakie zabiegi wykonuję i żeby ewentualnie z tych zabiegów skorzystali. W związku z tym większość osób trafia na stronę moją zabiegową, na główną stronę, czyli pierwszą, trafiają do aktualności nieco mniej osób, na cennik też jest również chętnie sprawdzaną częścią strony internetowej, no i dane kontaktowe. Ale nawet tutaj jeden post blogowy też się trafił. Ja mam blog jeszcze nie mało rozwinięty, ale jest on, jest on też, był wyświetlony cztery razy w ciągu tych ostatnich dwudziestu ośmiu dni. To są, to jest bardzo ważne slajd, z tego Analyticsa to jest właściwie najważniejsze. Zobaczcie, to co jest bardzo istotne. W pierwszym, w pierwszym okienku widać podział ruchu, który osób, które trafiają na waszą stronę internetową, z jakiego źródła urządzenia oni trafiali. Zobaczcie, pierwsza część mobile to osiemdziesiąt sześć przecinek osiem procent, czyli co to znaczy? To znaczy, że na moją stronę internetową, lekarską, medyczną, rafał chmielewski kropka p l trafiali ludzie, szukając dojść do, do mojego gabinetu, w większości tak naprawdę. Bardzo mało osób korzystało z komputera, czyli prawie niecałe jedenaście procent i z tabletu dwa procent. Czyli zobaczcie, nas lekarzy, ludzie szukają w internecie przez komórki. I co jest jeszcze, jeszcze śmieszniejsze w tym wszystkim, jeszcze zobaczcie drugi, drugi screen, który jest obok.
Jaka jest rozdzielczość ekranu użytkowników, którzy korzystali z naszych usług i weszli na naszą stronę. I największy pasek, ten górny, ponad tam załóżmy sto, sto trzydzieści wejść na moją stronę internetową w ciągu tych dwudziestu ośmiu dni, to była rozdzielczość trzysta sześćdziesiąt na sześćset czterdzieści, czyli tak naprawdę ludzie oglądają nasze strony internetowe na telefonie, który ma rozdzielczość pudełka od zapałek. I coś podobnego w sensie wielkości. I teraz zobaczcie, jaka to, dlaczego to jest dla nas ważne? Dlatego to jest ważne, żebyśmy robiąc stronę internetową zawsze sprawdzali, jak ona będzie wyglądała na telefonie komórkowym. Dlatego, że to, że strona wygląda fajnie, ma super zdjęcia wysokiej rozdzielczości, piękne grafiki, latające banery po stronie, migające gwiazdkami, światełkami, to wszystko oznacza, że jest super na, te, na komputerze i dużym ekranie wysokiej rozdzielczości, ale tak naprawdę zobaczcie, wyobraźcie sobie to na takiej rozdzielczości, która praktycznie jest wielkości pudełka od zapałek i na telefonie komórkowym. Praktycznie to się tego nie da zrobić. W związku z tym, jeżeli trafi ktoś na taką stronę waszą pacjentów, no to on tą stronę ominie, bo nie będzie nic na niej widział. Także twórzcie strony internetowe pod kątem takim, żeby widzieć was było dobrze na telefonie.